Cześć, tu Mark z SOL Experts. Dzisiaj poruszamy ważny temat – bezpieczeństwo. W bateriach Solplanet znajdziesz zintegrowany system przeciwpożarowy, który działa automatycznie i to właśnie on robi różnicę. Gdyby ogniwa się przegrzały, w baterii mogłoby dojść do tak zwanej thermal runaway, czyli gwałtownej, termicznie inspirowanej reakcji chemicznej wywołanej wysoką temperaturą, która niesie ryzyko zapłonu. Bateria Solplanet jest na to przygotowana. Gdy temperatura osiągnie krytyczny poziom około sto osiemdziesiąt pięć stopni Celsjusza, system uruchamia aerozolowy środek gaśniczy, który w ciągu kilku sekund gasi ogień, zanim zdąży się rozprzestrzenić. Nie potrzeba żadnych dodatkowych czujników czy połączeń z instalacją alarmową. System działa lokalnie i niezależnie. Zapytasz, a co z montażem? Ty jako instalator nie musisz nic dodawać ani konfigurować. Wszystko jest już wbudowane i działa automatycznie. Po prostu instalujesz baterię Solplanet i masz pewność, że system bezpieczeństwa jest na pokładzie. Dodajmy jeszcze jedno. Baterie Solplanet są same w sobie bezpieczne. W przeciwieństwie do baterii stosowanych w pojazdach elektrycznych, nasze systemy magazynowania energii pracują w środowisku stacjonarnym, wolnym od wibracji, naprężeń mechanicznych czy ryzyka kolizji. Zostały również zaprojektowane z myślą o niższych prądach ładowania i rozładowania, co znacząco ogranicza nagrzewanie i wydłuża żywotność baterii. Pożary w takich systemach to naprawdę rzadkość. Zdarzają się zwykle w wyniku skrajnie nietypowych sytuacji, na przykład uszkodzeń mechanicznych czy błędów instalacyjnych, ale spokojnie, to nie zarzut. Po prostu jesteśmy tylko ludźmi. Dlatego właśnie baterie Solplanet mają dodatkową warstwę ochrony. Na koniec zapamiętaj proszę, system działa automatycznie, bez potrzeby dodatkowych instalacji. Chroni dom, zanim pojawi się płomień. Jest w każdej baterii Solplanet, w standardzie. Także instalując baterię Solplanet dajesz klientowi coś więcej niż energię, dajesz mu ochronę, a to naprawdę się liczy. Masz pytania? Zostaw komentarz. Wrócę z odpowiedzią. SOL Experts. Od ekspertów dla ekspertów.